Cześć, mam na imię Michał. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak sprawnie wyczyścić kostkę brukową. Mamy okres urlopowy, często po dłuższej nieobecności w domu. Nasz podjazd zaczyna zarastać chwastami. Gromadzą się na nim pozostałości liści, ziemi, w fugach porasta mech. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak możemy się go szybko pozbyć. Możemy użyć do tego celu herbicydów, możemy użyć wypalarki, ale w naszym konkretnym przypadku, gdzie powierzchnia jest dość duża, użyjemy narzędzia o większej mocy. Zanim zabierzemy się do pracy, warto zadbać o własne bezpieczeństwo. Zadbajmy o oczy, uszy oraz ręce. Pracę zaczynamy od wykoszenia większych chwastów oraz wyczyszczenia pozostałości po ziemi i mchu. Do sprzątnięcia podjazdu z resztek po koszeniu użyję dmuchawy elektrycznej. W szczelinach pomiędzy kostką zostało jeszcze sporo mchu. Nie musimy wcale tego mchu usuwać ręcznie. Możemy do tego celu użyć kosy spalinowej marki Tryton ze szczotką nylonową. Mech oraz resztki porostów możemy tym szybko i sprawnie usunąć. Szczotka jest wykonana z twardego nylonu, dzięki czemu będzie skutecznie usuwała mech i porosty. Jednocześnie jest na tyle delikatna, że nie zarysuje nawet starszej, niezaimpregnowanej kostki. Montaż szczotki jest szybki, wystarczy standardowe złącze gwintowe. Narzędzie pracuje niemal jak szczotka rotacyjna, ale o większym zasięgu i skuteczności. Podczas pracy należy szczotkę przyłożyć poziomo do krawędzi fug i delikatnie przesuwać z prawej na lewą stronę.
Szczotką nylonową wyczyścimy wszelkiego rodzaju powierzchnie granitowe, betonowe oraz kompozytowe. Nasza kostka została wyczyszczona, są ubytki w fugach, które możemy uzupełnić mieszanką betonu i mączki granitowej. Wtedy efekt docelowy będzie perfekcyjny. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pokazaliśmy Wam, jak wyczyścić kostkę brukową. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę. Zapraszam na kolejne spotkania.